Witam Państwa w kończącym się 2023 roku. Postanowiliśmy z naszą kamerą odwiedzić jednego z ciekawszych ludzi, którzy w naszej telewizji gościli, a jest nim Jurek Gronkiewicz, na co dzień lekarz medycyny, ale też prywatnie jest poetą i muzykiem. Jurek, jaki był ten 2023 rok dla Ciebie, ale może powiesz wcześniej o tym miejscu. Znajdujemy się u Ciebie w Dąbrówce, w zaciszu u poety, Zakątku poety.
W zakątku u poety. Tak.
Skąd pomysł na takie coś?
Zakątek u poety powstał jako miejsce relaksu, ciszy, spokoju, ale także miejsce, gdzie można spotkać się z poezją, piosenką, a także można na przykład w trakcie pobytu u nas nagrać utwór, piosenkę.
No właśnie, zauważyłem, że znajdujemy się w Twoim prywatnym studiu.
Właśnie w tym celu zostało stworzone to studio muzyczno-nagraniowe, gdzie są różne instrumenty i gdzie jest reżyserka z konsolą. Można w dosyć dobrych warunkach nagrać dość dobrej jakości nagranie.
Czy Ty nagrywasz, czy masz realizatora?
<laughs> Ja niestety nie mam aż tylu zdolności. Ja poddaję tematy muzyczne, teksty, natomiast proszę kolegów o to, żeby zrealizowali czy audio, czy wideo.
Ale to studio służy też głównie twojej twórczości.
Wszystko zaczęło się od tego, że po prostu no nie było gdzie nagrać pewnych utworów. W związku z tym zaczęliśmy małymi krokami organizować to studio muzyczno-nagraniowe. To wszystko mieściło się w tym właśnie pomieszczeniu, ale żeby podnieść jakość usług, zrobiliśmy również reżyserkę. Także w tej chwili zamierzam zacząć coś więcej działać, bo przychodzą długie wieczory, jest okres właściwie już zimowy, więc będzie troszkę więcej czasu, żeby się skupić na twórczości, którą niestety zaniedbałem w ciągu ostatnich 2 lat, budując no, czy obiekty.
No właśnie, obiekty, które służą też Twojemu studiu. Tutaj można przyjechać, wypocząć i też nagrywać u Ciebie, tak?
Tak. Tak, tak, tutaj może przebywać praktycznie cały zespół, bo jest na tyle pomieszczeń i na tyle łóżek, że <clears throat> mogą...
Powiem Państwu, że standard bardzo wysoki.
<laughs> Dziękuję.
No, stworzyliśmy takie miejsce, żeby ten pobyt u nas kojarzył się z samym dobrem, a było mało narzekań. No i do tej pory oceny są dosyć, dosyć dobre dla nas, przychylne.
Na pierwszy rzut oka to, co widzimy, to jest naprawdę... Zaskoczyłeś mnie bardzo. Dawno u Ciebie tutaj nie byłem. Jurek, a Ty dawno u nas w studiu nie byłeś w naszej telewizji.
Musimy to wszystko nadrobić.
Musimy nadrobić, <laughs> ale powiedz mi, jak wyglądało Twoje życie artystyczne w 2023 roku?
Moje życie artystyczne, z przykrością muszę powiedzieć, zostało trochę ograniczone, aczkolwiek takim no, moim, powiedzmy, osiągnięciem jest to, że zostałem wcielony do Unii Polskich Pisarzy Lekarzy. Byłem już na trzecim sympozjum. Teraz odbyło się ono w Opolu. Na pierwszym sympozjum inauguracyjnym dla mnie w Kazimierzu Dolnym miałem swoje 5 minut, wieczór spotkanie słowno-muzyczne, gdzie przedstawiłem swój repertuar. Wywołał on określone emocje, bo tak jak ludzie mówią, koło mojej twórczości nie można przejść obojętnie.
Ja też tak uważam, masz piękny głos i on z wiekiem Ci się bardziej wyrabia, dostajesz taki bardziej niższy. Jurek, ale o tej Unii coś powiedz, już mamy Unię Europejską, Ty masz <laughs> Unię waszą tutaj medyczną i piosenkarską, tak? Można to, czemu to służy?
Unia Polskich Pisarzy, Lekarzy ma siedzibę w Krakowie, koło Izb Lekarskich. Szefem jest pan profesor Waldemar Hładki.
A czy tam muzyka jest też? Czy tylko poezja?
Jest, tak, jest to poeta i też piosenkarz, tworzy do swoich tekstów melodie, które prezentuje i na ostatnim spotkaniu nam zaprezentował godzinny recital. Także spotkania te, które są organizowane, te sympozja, są dosyć ciekawe, są nastawione na to, żeby w danym momencie jak najwięcej różnych imprez artystycznych odwiedzić, posłuchać, zobaczyć, także i koncerty, i opery, i inne koncerty zawsze towarzyszą nam w tych sympozjach. Spotykamy się we własnym gronie, dzielimy się po prostu naszymi osiągnięciami, książkami.
Ale tylko medycznymi,
Nie, nie, to są spotkania typowo poetyckie, tak.
poetyckie, ale medycznymi nie.
Medyczne sprawy też się przewijają, ale Tutaj mamy jakby takie wytchnienie, czas wytchnienia, 3 dni. Rozmawiamy o poezji, prozie i o piosence.
A więc leczenie ducha.
Leczenie duszy.
Jerzy, tak śledząc twoją karierę na jednym z portali takich ogólnodostępnych, to zauważyłem, że często jesteś nagradzany, jakieś wyróżnienia. Lubią cię.
I jestem obecny na portalach społecznościowych. Mówimy to głównie o Facebooku. Jestem od wielu lat już aktywny. Powiem w ten sposób.
Powiedziałbym nawet bardziej aktywny. Coraz zastanawiam się, czy ty masz jeszcze czas na medycynę, bo coraz częściej widzę cię występującego w różnych miejscach.
Na medycynę muszę mieć czas, ponieważ na medycynie się wszystko zaczyna i kończy. Moja działalność artystyczna jest pasją i jest dodatkową moją działalnością. Niestety nie można z tego wyżyć. W związku z tym wiadomo, żeby utrzymać rodzinę, no, trzeba pracować i pracuję dosyć intensywnie do chwili obecnej. Nie uchylam się od obowiązków. No a też ostatnie 2,5 roku dosyć intensywnie było tutaj, była organizacja pracy pewnych osób, które no, stworzyły ten zakątek.
Jurek, o planach za chwilę, ale czy coś możesz nam powiedzieć jeszcze o tym ubiegającym roku? Nie zapytam, czy śpiewasz pacjentom.
Powiem tak, mam wielbicielki wśród pacjentów i wielbicieli, którzy kupują u mnie tomiki poezji. Ostatnio wysyłałem książki pani, która ma 98 lat, do Nowego Sącza, ponieważ no, z racji sympatii jest moją wielbicielką od wielu lat, więc poczułem się w obowiązku wysłać jej prezent świąteczny. Powiem w ten sposób, no, piszę dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych.
Wydałeś jakąś książkę, jakiś tomik poezji?
Ostatnia moja pozycja to są recepty miłosne. Natomiast
I z medycyną związane.
<laughs> z medycyną związane, tak.
Recepta.
Recepta, tak, recepta miłosna. Można sobie kupić, można po recepcie wyrywać na każdy dzień.
Ale czy ty możesz każdemu jakąś indywidualną receptę wypisać?
Miłosną?
Tak.
Czy tak zawarłeś to w tomiku swoich wierszy i jest to taki, bym powiedział,
No, mógłbym to zrobić, gdybym znał
przypadek?
przypadek i osobę, bo tak naprawdę te recepty są praktycznie dla każdego. Każdy to może przeczytać. Wielu ludziom się to bardzo podoba.
Ale Jerzy, możemy, czy twój tomik recept miłosnych możemy polecić naszym telewidzom jako recepta na dobre życie, zwłaszcza w związkach małżeńskich pewnie.
Powiem tak, uważam, że tomik Recepty Miłosne powinien być rozdawany na ślubie jako prezent weselny każdej parze małżeńskiej.
O właśnie, jak macie Państwo już problem z zakupem, to na pierwszy rzut tomik Jerzego Gronkiewicza, Recepty miłosne, będzie to na pewno miły dodatek do prezentu ślubnego.
Można to nabyć.
Jurek, a powiedz, co z Twoją poezją śpiewaną? Dawno nie słyszeliśmy o jakiejś płycie.
Płyty <laughs> na razie nie ma. Natomiast powiem w ten sposób, że poznałem dwóch bardzo ciekawych ludzi, z którymi chcę nawiązać współpracę i być autorem tekstów, ewentualnie melodii, a pozwolić im zająć się dalszym wykonaniem piosenki. I myślę, że w przyszłym roku uda się nam nagrać kilka fajnych utworów.
No właśnie, jakie Twoje plany na przyszły rok? Już 2024, lada dzień.
Powiem w ten sposób, po tym okresie takim trochę jałowym dla mnie, no mam chęć powrotu bardzo aktywnego do pisania. Głównie pisania, ponieważ myślę, że jako osoba, która nie ma wykształcenia muzycznego, moje zdolności kompozycyjne prawdopodobnie już w jakiś sposób się wyczerpały.
No ale masz świetny masz głos.
Mogę poddać jakąś melodię, mogę uczestniczyć, współuczestniczyć w procesie tworzenia piosenki. Natomiast no, powiem tak, mój głos nadaje się do określonej piosenki, piosenki autorskiej przeważnie. Natomiast w tej chwili ta piosenka niezbyt dobrze się sprzedaje. Chciałbym jednak, żeby były tworzone utwory bardziej kojarzące się z muzyką rozrywkową.
Idziesz w disco polo?
<laughs> Aż tak daleko nie idę. Natomiast no, chciałbym, żeby moje teksty śpiewały osoby, które mają bogaty warsztat artystyczny, bogaty warsztat wokalny, są dobrze przygotowane.
Czego ci bardzo Życzymy, by ci się to udało, ale chciałem cię prosić na koniec, może coś zaśpiewasz nam.
Chętnie zaśpiewam piosenkę Na czas. Ta piosenka pochodzi z pierwszego tomiku mojej poezji Moja droga. I chciałem Państwa zachęcić do tego, żeby Państwo nabywali te pięć moich tomików poezji, czyli Moja droga, Bieszczady na gitarę, Cztery pory roku, Łysy księżyc, Pośród skałek i Recepty miłosne. Są one dostępne na bieżąco w wydawnictwie Adam Marszałek w Toruniu.
Aż do Torunia musimy jechać.
Nie, wystarczy zamówić.
Zamówić. To dziękujemy ci za rozmowę i wsłuchujemy się w twoje piosenkę. A Państwu dziękuję za uwagę i życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku 2024.
Idę przez góry, przez las, śnieg prószy i ustał wiatr. Wołam, nie słyszę twych słów, echo roznosi płacz brzóz. Droga daleka i zła, tylu jest ludzi, gdzie ja. W oczach mych topi się śnieg, chowam się wolno we mgle. W oczach mych topi się śnieg, chowam się wolno we mgle. A na polanie świecą księżyce, iskrzą się w gwiazdach ciche pragnienia. Strumyk syleje i głaszcze ciszą, śnieg zasypuje ślady istnienia. A na polanie świecą księżyce, iskrzą się w gwiazdach ciche pragnienia. Strumyk syleje i głaszcze ciszą, śnieg zasypuje ślady istnienia. Noc już nadchodzi, a ja tulę się w śniegu i w snach.
Wilczyca wyje do gwiazd, szczęście przychodzi na czas. Lis chce przechytrzyć mój los, las wciąga, tuli jak koc. Płonie pochodnia mych snów, anioł nadziei jest tuż. Płonie pochodnia mych snów, anioł nadziei jest tuż.